Kajso, z tej strony Emil z kanału EmStarcraft. Witam Was w meczu numer 2 finału drugiego setnego EmStarcraft, turnieju drugiego setnego EmStarcraft dla moich widzów, czyli dla Was jest to Drabinka Pro, mapa to Lost Temple, a na niej Pal, gracz, który przegrał pierwszy mecz turnieju w Best of Five. Przeciwko niemu jest Hauron, który wygrał. Hauron jest graczem z Ligi Masters, a Pal z Diamentu, jeśli się nie mylę. Jeżeli zastanawiacie się, co to za dziwny wyraz na samym początku Kaiso, to jest po prostu mój nowy świecki zwyczaj, aby witać się z Wami w różnych językach świata. Jeżeli ktoś wie, jaki to był język, zapraszam do komentowania, w jakim języku się przywitałem. Kiedy filmik będzie miał już 250 wyświetleń, wtedy napiszę w komentarzach, jaki to był język. Mapa to Lost Temple i bliska spawning pool, bliski spawn point jednej i drugiej stronie spawning pool. O czym już wie Hauron, domyślił się dokładnie, kiedy zobaczył swojego przeciwnika bardzo blisko, a ja po raz kolejny zapomniałem zasłonić pasek. No niestety zdarza mi się to, muszę się tego nauczyć, bo teraz można od najnowszego patcha zasłaniać pasek, a ja o tym zapominam niestety. Jedna i druga strona już wie, gdzie są. Pal po raz kolejny zaczyna swojego wallina, w pewnym sensie wallina, który zabezpiecza po prostu przed wpadnięciem zerlingami z tej strony. Ciężej jest otoczyć wtedy jego jednostki. Niestety w meczu numer 1 nie udało mu się to. Fajny trik zrobił w meczu numer 1, jeżeli nie widzieliście, to obejrzyjcie, że w ostatniej <laughs> sekundzie, w ostatniej możliwej sekundzie zablokował, nie zablokował, pozbył się Roach Warren. Dosłownie w ostatniej chwili. Spawning pool idzie już dla Haurona, nie robi on tego u dołu, robi to raczej u góry, nie chce najwidoczniej, żeby ktoś z góry do niego przebiegł. Na razie na mapie mamy jednego Overlorda, który pilnuje Xel'Naga Tower, Xel'Naga Tower i nic ciekawego. Jest za to gaz, zobaczymy, co będzie chciał zrobić Hauron i widzimy tutaj właśnie bardzo ciekawe, że jest Current Harvesters 3. O, ciekawe, nie wiedziałem, że coś takiego się wyświetla. Zastanawiam się, czy to zawsze się wyświetla w grze, czy tylko podczas replayów. Muszę też aż sprawdzić. Bardzo fajna rzecz, podoba mi się to jak najbardziej. A tak przy okazji, nie wiem, czy wiecie, ale na amerykańskim serwerze jest już chyba patch 1, 1, 2,1. Jakieś drobne zmiany tam wprowadzili, ale to niedużo. Mamy Roach Warren dla Haurona, czyli bardzo szybkie będą Roache. Nie jest to 7 Roach typowy, jeśli się nie mylę, chociaż mogę się mylić. Nie, nie jest to typowy 7 Roach, który <laughs> jest gdzieś u mnie na kanale. Jest Evolution Chamber szybki. Ten Queen za sekundę. Oj, nie udało się pozbyć się niestety tego Tego drona, ale ekstraktor nie został wbudowany do końca, bardzo szybko się go pozbył Hauron. Próbował chyba jeszcze Pal się go pozbyć i od nowa założyć, ale się to nie udało. No tak to czasami bywa. Pal pilnuje Xel'Naga Tower, pilnuje wieżyczki i zobaczył, że 4 zerglingi będą chciały przebiec, nie da rady ich z tej strony złapać. Dokładnie Hauron zobaczy, co jest, zobaczy banelingi, coś ja właśnie dopiero przed sekundą zobaczyłem, zobaczy czy nie zobaczy, chyba mu się uda, tak udało mu się, wie doskonale, czego powinien się spodziewać w tym momencie, próbuje jeszcze zdjąć jednego drona, nie udało mu się to, ale bardzo cenne wiadomości ma, czyli to, że będą banelingi i banelingi się nie przydadzą mocno przeciwko roachom, mogą one je na odległość zdejmować. Ważne jest jednak, aby no dobrze mikrować, więc zastanawiam się, jak APM będzie teraz dla Haurona. I idą już dwa banelingi, chciały się one jak najszybciej dostać. Czy wybuchną? Niestety nie wybuchnęły, wybuchły na odległość. Jak widzieliśmy, jest upgrade, za chwilę będzie +1 dla Haurona. Teraz ta sytuacja wymaga dużej ilości mikrowania, dużej ilości zarządzania jednostkami. Jak widzimy, Hauron jest powyżej 200, teraz trzyma się cały czas, nie chce zejść poniżej tego. 120 dla Pala. Jest już ten upgrade? Nie, jeszcze nie ma, za chwilę będzie +1. I jedna haczerka, Evolution Chamber, czyli będziemy mieli podwójną haczerkę dla Pala. No musi mieć on dużo jednostek, żeby móc jak najszybciej się wyprodukować te zerlingi i banelingi. Hauron bardzo mądrze pilnuje tej swojej rampy. Nawet jeżeli statko banelingów by tutaj wbiegło do niego, to by zginęły co najwyżej dwa, pierwsza linia, co najwyżej dwie linie i by dużych strat nie było. Ale nie myślę, żeby doszło do czegoś takiego. Rusza w tym momencie Hauron, będzie robił taki czasowy time. Chyba timing jest bardzo dobry, bo w momencie, w którym podejdzie do przeciwnika, tak akurat skończy się robieniem tego +1 do ataku. No i bardzo ważny moment, bardzo ważne mikrozarządzanie z jednej i z drugiej strony. Banelingi podeszły od tyłu, będą chciały otoczyć w tym momencie te roache, a czy to się uda, to by się naprawdę się przydało, żeby to były banelingi, a nie zerlingi. Próbuję w tym momencie otoczyć przeciwnika, udało mu się to, ale tak naprawdę to nic nie da, bo te roache mają tego upgrade'a. Musi się wycofać w tym momencie Pal, nie idzie mu to za dobrze, szkoda, że tam nie było banelingów, tylko były zwykłe zerlingi, bo by ten atak się naprawdę udał. Wbiegają tym razem roache i zaraz się zacznie nieprzyjemne atakowanie dronów. I wszystko wygląda na to, że mecz numer 2 idzie również dla Haurona, a gramy best of 5, czyli do 3 wygranych, czyli najlepszy wynik po maksymalnie 5 grach. Good game, good game, bardzo miło panowie odzywają się do ciebie, Pal wyszedł. No i mecz numer za nami, numer 2 już za nami, a ja się biorę za trójkę. Na razie, cześć, żegnam was Emil z kanału EmStarcraft.